Pam, param, pam, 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 pam. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Pam, pam, param, pam, pam. Hmm. Yy, witam, witam. Ja tak tylko informuję, że yy, postreamuję teraz dwie godzinki i, i idę w zasadzie odpoczywać. Yy, Wiedźmina sobie zagram dwie godzinki. No i, i w zasadzie tyle. I w zasadzie tyle. A więc włączam Wiedźminka. Tra, tra, ta, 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 ta. Do czwartku, czyli jeszcze przez dwa dni będę troszeczkę grał Wiedźmina. No niestety nie mam za dużo czasu.
Ale
W poszukiwaniu Yennefer, swej dawnej miłości, Geralt trafił w pobliże wsi
tak, Tomahawk Pro planuje, planuje, planuję
Się, że czarodziejka wyprzedza Wiedźmina tylko o krok, ale cały czas pozostawała nieuchwytna. W końcu dzięki komendantowi nilfgaardzkiego garnizonu Geralt dowiedział się, że Yennefer przebywa w Wyzimie.
u Romka. Możliwe, że już pod koniec marca się z nim umówię i, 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 i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> W każdym bądź razie ja tylko tak poinformuję, albo to tutaj muszę kliknąć, że ja zobaczę, czy ktoś tam jest. No jest kilku widzów na YouTubie, że niestety będę widział tylko i wyłącznie komentarze z Trovo, ponieważ no nie mogę przechodzić tutaj z monitora na monitor, na monitor w Wiedźminie, więc jak coś zapraszam na Trovo. Jestem w grze Wiedźmin trzy. No i cóż, tak sobie myślałem, że, że spróbuję pozabijać na początku utopców. Na razie nie idę przygotowywać się z Vesemirem do opuszczenia Białego Sadu, bo nie chcę opuszczać Białego Sadu. Dziś spróbuję zrobić kilka misji, pytajniczków i wykrzykniczków. Czekajcie, tylko zobaczę, co tu mam. Alchemia, zadania. No, tego zadanie, tego zadania na razie nie robię. Jedź za Vesemirem w Białym Sadzie. No, nie chcę zadania. No. Aha, to już zrobiłem wszystko. Pyk, pyk, pyk. Zadania poboczne. Zaginiony w akcji. Znajdź Dune, Ven Dune, Dune i Biały Sad. Poszukaj śladów. Dobra, to może zrobię teraz te wykrzykniczki dwa. Tomahawk. <laughs> Tomahawk. To jest słaba trudność. To jest słaba trudność. Yy, spokojnie. <laughs> Ja po prostu chcę przejść tego Wiedźmina yy, i, i, i nawet na tym słabej tru-, trudności. No, ja tam yy, tak naprawdę mam kefirek. Yy, My Balls Your Chine, czy jakoś tam. Więc yy, twoje zdrowie. Mm, mm, mm. Namysłów Pils.
Nawet, nawet. Przepraszam najmocniej. Yy, właśnie, to jak już yy, sączam yy, kefirek, no to niestety, yy, kurde, no wiem, że widzów bym miał więcej na YouTubie. Przepraszam <laughs> najmocniej, ale jednak muszę YouTube'a wyłączyć. To bez sensu, tak włączyłem i wyłączam. No dobra, przynajmniej jedną misję zrobię na YouTubie, no bo jak piję kefirek, no to wiadomo, nie można za bardzo tego zrobić na YouTubie. Yy, co ja tutaj... Yy, przepraszam najmocniej. Właśnie, ten exp, to co mówiłem z tym expem. Yy, muszę znaleźć, gdzie są utopce. Gdzie są utopce w Białym Sadzie? Przepraszam najmocniej, to już był ostatni raz. Już nie beknę, yy, to na, na sto procent, na sto procent, to nie ma w ogóle gadania. I teraz gdzie są te utopce? No, gdzie są? Zielarz. Ja chcę utopce, a nie zielarza. Mhm, mhm, mhm. No dobra, nie mam pojęcia, gdzie są utopce. Yy. Tomahawk streamuje teraz na Twitchu. Nie, no ja już nie mam widzów. Yy, Tomahawk, naprawdę, to nie jest tak łatwo już teraz. W tym wieku, mm, ja już mam y, czterdzieści pięć lat, to już mnie się nie ogląda. Yy. O, w tej chwili mam zero widzów y, na Twitchu. Tutaj jest link y, na Twitcha, jakbyś chciał, to sobie wejdź. Nie, no ja, ja wolę tego Trovo. Tutaj się mogę napić kefirka, mogę sobie puścić muzykę. Yy. <clears throat> Dobra, ja bym chciał znaleźć tych utopców, cholewcia. Ale gdzie mogą być te utopce? Hmm, gdzie mogą być te utopce? No mi się wydaje, że możliwe, że tu są. Zobaczymy. Mam kuszę. No i zobaczymy, czy tam gdzieś są utopce.
Chyba źle to robię, no ale dobra. No, płyń. Tak normalnie bym nie wskoczył do wody, no ale że jestem Wiedźminem. Yy. O, są utopce! No dobra, są utopce. No ale jak ich zniszczyć? Świat... Dobra, kuszę, ja chcę kuszę. Dobra. Jak ja mam C? Dobra. I jest utopiec, no i dobra. No i kuszę. Dobra, mam utopca. Jak mam teraz kuszę? Chyba założyłem kuszę, tak? No i utopiec mnie z... Kurde, no strzelaj! Jak ja mam go? Dobra, dupa. No i dupa. Tak to, tak to się pobawiłem z utopcami. <laughs> Yy, jak ja mam te utopce? Z... Dobra, ja ole, olewam te utopce. Ja olewam te utopce, ale bardzo chętnie bym te utopce klepnął. No ale jak? Yy. Aha! No mam miecz. Ale to Tomahawk Pro yy, Expa z nich dostanę. No ale dobra, to olewam, olewam. Uff. Dobra, olewam utopców. Ale tak naprawdę chciałbym klepnąć utopca, no. Zobaczyć, jak leci exp z utopca, będąc na drugim poziomie, yy, to dostanę razy osiem exp za takiego utopca, nie? Tomahawk Pro. No, skrzeczaki, bardzo dobrze. Tutaj, tutaj, tutaj głównie na tym Trovo będę streamował. Przypominam, na YouTubie nie chcę pić kefirków i na YouTubie nie mogę puszczać muzyki. Więc dlatego, dlatego nie streamuję na YouTubie. Ja wiem, że na YouTubie bym mógł mieć najwięcej widzów, ale mi tak strasznie w tej chwili nie zależy na tym, żeby mieć dużo widzów, bo ja już jestem stary, brzydki.
Dobra. Płotka. Zróbmy, zróbmy jakieś zadanie. No, wejdź na tą płotkę. Płotka! No chodź tu. No płotka! Dobra. Jestem na płotce. A cały czas mam tą głowę tego kolesia. Dlaczego? Przecież ja oddałem tą głowę, nie? Hmm, hmm, hmm. Książki, postacie, samouczek, medytacja, postać. No, nie chcę tego. Yy, alchemia, zadania. Yy, zadania poboczne. O, zadania. Dobra. Znajdź Dune Ververera. To teraz to robię. I chyba do tego mnie powinno prowadzić, nie? Bo to zaznaczyłem. Pokażcie. Ja! Spalona wieś. Dobra, to cóż. Yy, no muszę tam jechać. Może się na koniu przejadę. Bez żadnych teleportacji. Nie wiem, dlaczego mam tego, tą głowę gryfa cały czas. Utopiec. Dobra, chodź tu. To jest utopiec chodzący. Co dał mi utopiec? Kłak potwora. Dobra, jeszcze jednego utopca klepnę. No chodź tu, nie uciekaj. Mhm. A tu co jest? Zamknięte. Znowu potrzebuję klucza. O, utopiec, dobra, uciekamy. Nie, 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 nie chcę, nie chcę. Nie chcę tego utopca. No, wychodź, wychodź. Klucz! Słuchajcie, mam klucz. A tam jest utopiec. Hmm, hmm, hmm. A czemu ja nie mogę go z kuszy teraz pieprznąć? Hmm, hmm, hmm. Nie rozumiem, dlaczego nie, nie mogę sobie teraz y, po prostu wziąć kuszę w ręce i tyle.
Hmm. Dobra, olewam, biorę C. Biorę to, co tam jest. Utopiec mnie ugryzie i trudno. Dobra. Trudno się mówi. Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Coś tam wziąłem. Nie mam pojęcia, co ja w ogóle... Hmm. Gdzieś tam wyczytałem, że jak będę... Możesz... Klikasz kółko. Kurde. Dobra. No to czekajcie, muszę sobie zjeść chleb. Napiję się wody. Klikam kółko, tak? No dobra. Klikasz kółko. No to chodź. Gdzie ten utopiec? Klikam kółko. O! Dobra. O, ładnie. No to szukamy utopców. Dobra. Pięknie. Dobra, trzech utopców rozwaliłem. I teraz... Y, ile mi to dało expa w ogóle? Trzeba zobaczyć. Dziękuję y, Sebastian S. Y, za radę. No teraz mogę walić utopce. Y, dobra, i teraz tak. Y, zobaczmy, czy w ogóle mi to dało jakiś exp. Postać. Kurde, to prawie expa nie dało. No faktycznie, to nie, to, to nie ma sensu. To bym musiał chyba z dziesięć minut siedzieć na tych utopcach. Mm-hmm. Dobra. Chodź tu, płotka. Wasze zdrówko.
Dobra, gdzie mnie to prowadzi? Ja chcę jechać teraz tutaj. No to jadymy.
Dalej.
Kupiłem y, żonie na Dzień Kobiet y, różę piękną. Jedną, ale taką dużą. Ze tam wstążkami i tak dalej.
Zwolnij, płotko.
Przepraszam. Akurat Krzychu, <laughs> zobaczyłem, że napisałeś beknij proszę. I akurat zrobiłem to, ale no. Dobra, słuchajcie, ja wchodzę na Trovo. Już teraz zerkam tylko i wyłącznie na Trovo. Yy, tutaj przypominam, widzowie z YouTube'a, yy, wbijajcie na Trovo. Yy, ja niestety yy, muszę już YouTube'a wyłączyć. Yy, teraz przez następne dwie godzinki będę streamował już tylko i wyłącznie na Trovo. Yy, no i na Twitchu, ale na Trovo będę czytał komentarze. Yy, więc yy, jak coś zapraszam, yy, Krzychu, yy, zarejestruj się tam na Trovo yy, i mnie tam obserwuj. Ja tam jak na Trovo będę yy, streamował, to dostaniesz informację, że streamuję. No to YouTube, trzymajcie się. Jeszcze raz.